Witam, witam widzowie na dzisiejszym filmie. Dziś także jest gra crafting i bardzo fajnie. Patrzcie, jak sobie tu urządziłem mój domek. Spójrzcie, no niestety tam w podziemi zostały deski moje. A w nocy to na dwór mi aż strach tu wychodzić. Ostatnio sobie grałem, no i zobaczcie, co mi się przydarzyło. Tylko teraz widzę, ja muszę być bardzo ostrożny tutaj, żeby mi tu nic nie weszło. O. Okej, mogę wam pokazać. Patrzcie. Ja tutaj mam wodę tam na dole i dzięki temu właściwie nikt mi się tu nie może dostać praktycznie. Hm. Hm. No niestety ktoś mi most zlikwidował, ale to szybko. No zresztą widzę, no teraz. Okej. Widzowie, y, mam problem z wychodzeniem, z wychodzeniem tam, gdyż zawsze ja tu bloki miałem ustawione, a teraz hmm, no spójrzcie, to mnie już coś w ogóle do mieszkania nie nadaje. No jedyny plus tego, że tylko pająki mogą mi tu wejść. A zresztą to patrzcie widzowie, gdyż tam wszystko wypada. Okej. I muszę sobie skopać to te bloki, które tu przed chwilą postawiłem. O nie, o nie. Widzowie, tu coś jest. O nie. Tutaj patrzcie, po co ja tu tylko wszedłem. O nie, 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 pająk. Pająk jakiś stwór tu jest. No nie, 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 nie.
Widzowie, muszę te dwie strzałeczki, to jest przyspieszenie. Muszę być tak szybki, żeby nic, nie kompletnie nic nie, nie mogło złapać. No nie. Widzowie, tu mi coś może wpaść. W każdej chwili. To już tu jest. No nie, szybko, bloki. Blokami się tu muszę obudować. Szkoda, że nie mam tu żadnej pochodni. No nie! Coś chce mnie zabić. No niestety zginąłem. Tutaj w takiej ciemności nic nie widać. Lecz mogę być bezpieczniejszy, jeśli dacie suba oraz łapkę w górę. No nie. Widzowie, szybko trzeba tu wykopać. Mam jeden blok. No nie, widzowie. Okej, więc siedem bloków mam. Tamte deski muszę wykopać także. Hmm. Piach się bardzo szybko kopie, więc muszę go tu wykopać. Okej. Mam wodę. W wodzie raczej mnie nic zabić nie może. Okej, widzowie. Co to? Czy to? Tak jakby dzień się już tu robi. Nie wiem, widniej mi się wydaje. No nic, widzowie, teraz i moją jedyną szansą na przeżycie jest szybkie biegnięcie do wody. No nie, czemu tu jest dziura? No nie, zaraz umrę. No nie, czemu wszystkie stwory się palą?
Muszę zaczekać do dnia takiego pełnego i dopiero wtedy będę mógł tutaj coś zrobić. Okej. Czy... Zobaczcie widzowie, więc już jest dzień. A więc tym sposobem mogę wyjść na ląd. Tylko muszę uważać na pająka, który tam pod wodą na mnie czeka. Jest! Widzowie, teraz mogę wrócić do domu i odbudować te zniszczenia. Nie, tym razem zrobię to z wytrzymalszych rzeczy może. O, patrzcie, może z drewna to zrobię. Most. I go wzmocnię trochę. Przyznam wam, że tamten nie był zbyt wytrzymały, bo był z ziemi. Okej. No dobrze, cztery bloki drewna. Tak samo widzowie, potrzebuję płotków, bo dzięki płotkom będę mógł ogrodzić sobie to miejsce i nikt mi tam nie wejdzie. Ze cztery płotki wezmę sobie. Okej. Albo jeszcze tutaj te sobie przy okazji wykopię. Bo tu będę sobie przechodził. Żeby tak sobie przez wodę tu przepłynąć. Bo ta woda, widzowie, prowadzi, patrzcie, ona stamtąd wypływa z tej uprawy na moje podwórko. Hmm. Może bym sobie coś zjadł. Widzowie, zobaczcie, robię sobie tu jeszcze jedną drogę wodną. Jest. Wiecie po co? By patrzcie, gdzie mieć tym razem wodę.
Nie, nie, widzowie, spójrzcie, jak to mnie tu fajnie pcha. I po tej wodzie mogę sobie chodzić. Okej. Muszę sobie tu wodę doprowadzić. Tak by mi tam prowadziła. Do domu. Chcę widzieć tą wodę w domu, widzowie. Zobaczcie. Czekajcie tylko, czy ja się wkopałem idealnie do mojego domu. No dobrze, teraz z pięcioma blokami drewna będziemy musieli tamten most dopracować. Okej, może jeszcze tego drewna wynakopię. Drewnem drewno kopię. Dobra. A zresztą tu sobie jeszcze trochę wykopię. Okej, dziesięć bloków drewienka. Mm, bum, bum. Muszę sobie też tutaj tak wykopać, by było się trudniej mi dostać do domu. I przynajmniej zyskam na tym trochę ziemi. Dobrze. Więc mogę sobie teraz wskoczyć tutaj. Okej. Troszeczkę podejdę tu. Ojejku. Hm. No nic. O. Na początek muszę mieć takie wąskie przejście. Ale blok mi się tu postawił. No. Muszę bliżej podejść. Bum. Czemu te bloki mi się tu stawiają?
Dobra. Ważne przynajmniej, że coś takiego nam na razie powstało. Okej. Muszę sobie tutaj dopracować ten most. O nie. Hmm. Zyskam na tym blok jeden. Dobra, widzowie. Wie? Do zobaczenia w następnym odcinku.